Witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie. Moi drodzy, dzisiaj omówię krótko naświetlacze LED, zwane także reflektorami lub halogenami LEDowymi. Są to urządzenia głównie służące do oświetlania budynków na zewnątrz, garaży, wjazdów do garaży, terenów wokół posesji, parkingów i tym podobnych rzeczy. Są one dostępne w dwóch wersjach, w wersji z czujką PIR i bez czujki, czyli świecące na stałe. Aktualnie w naszej ofercie mamy naświetlacze o mocach 10, 20, 30 W, 50, setki oraz już takie większe urządzenia o naświetlacze o mocy 200 W. Proszę Państwa, każdy naświetlacz występuje w trzech wersjach, jeśli chodzi o ciepło światła. Są to naświetlacze cold, czyli zimne. Zimne o wartości 6000 kelwinów. Warm, czyli ciepłe, wartość światła 3000 kelwinów oraz neutralne o wartości 4500 kelwinów. Naświetlacze z czujnikiem ruchu, które mamy w ofercie, posiada takie oto czujniki, które są zbudowane z trzech potencjometrów. Jest tutaj możliwość regulacji czasu świecenia, czułości, regulacji czułości czujki oraz mocy światła zewnętrznego, przy której ma włączać się naświetlacz. Drodzy Państwo, zapraszamy serdecznie do subskrypcji naszego kanału na YouTubie, do zakupu naświetlaczy. Pozdrawiamy gorąco z Krakowa.